Co jest grane? Była, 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 była moim ideałem! Człowieku, to jest pojebane! Bawimy się tutaj z całym festiwalem, amen! Ale się rozkręcam! Yo! Ten freestyle mnie napędza! Jakby właśnie włączył nitro, rozkmina! Ale walczę lepiej niż nitrozyniak! Yo! Zobacz!
A która z kurew, która jest na czacie, była i tam krzyczała? Ja mam po prostu taki challenge. Ja mam taki challenge. Panie Kuba Grabowski, jak, jak podejdę, jak kiedyś podejdę, znaczy ty podejdziesz, nie? Ty podejdziesz i ustoisz. I ustoisz, tak? Ustoisz, żeby... Że... Ustoisz, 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 tak? Ustoisz. To porozmawiamy wtedy. Łatwo jest krytykować. Ciężej zawalczyć. Okej. Ale rozumiem. Początkujący raper chce się przebić do mainstreamu. Perspektywistyczny, jak najbardziej. No. Ta, serio? Krzyczałeś, że tak nie ten? Nie, bardzo ładnie midla kopnąłem. To muszę sobie tutaj przyznać, czekajcie. Muszę sobie przyznać, czekajcie. Ja lubię siebie oglądać. Nie, serio, oglądam, ja zawsze siebie oglądam. Nie no, klasa światowa tutaj jest. No. Ja ogólnie jestem z tych, co, co po prostu siebie oglądają, tak? Jeszcze raz zobaczę. No. Nie no, kurwa, klasa światowa, no. Więc ku-, panie Quebonafide, uważaj sobie. <laughs> Mhm. Jeszcze bioderko zajebiście dokręcone. No wiadomo, stary, że dokręcone, no. No. Powiem wam tak, ja jestem, ym, moim zdaniem technicznie, technicznie na moim poziomie w fejmie Norman Park.